Hmm.
O, to są od babci, to jest od babci prezent, Gabrysia.
Jest nieopakowany.
Popatrz, jakie ładne spodnie, Gabrysia.
Wow!
To, to nie mój prezent.
Wow! To jest twój prezent od babci.
No, a ta kartka co to jest?
Czekaj. Proszę. To jest prezent od cioci Gosi i Makleja.
Ściągnij worek na dół. No.
Otworzę.
No, gdzie tu się otwiera? Mm. Tu.
Tu się.
Albo tu.
Otworzę. Tu się.
To też. Co to jest? Prezent dla ciebie?
Tak.
Wow!
Otwórz. Otwórz.
Zaraz otworzymy. To się rysuje tak. A to co to jest? Też prezent? No to
Zobacz, czy tam nie ma żadnych naklejek.
w środku. Co tu w środku będzie?
Naklejki.
Nie, naklejki! Brawo!
Będziemy się dzisiaj uczyć? Naklejać naklejki? Wow, ale piękne. Bardzo piękne.
Barbie musi.
Mhm.
Barbie musi tu.
Barbie, dobrze, Barbie będzie tam stała. A gdzie jest ten malutki prezencik? Co tutaj jeszcze jest? No, otwieraj tutaj. Co to może być? Aha, aha. Ja coś słyszę.
Hmm?
Mhm.
To tu jest.
Chyba musisz bardzo mocno podziękować cioci. Wow!
Popelki.
Papelki. Patrz, Gabrysiu, coś naciska.
Hej.
I cukierki w środku są. Patrz, tu są cukierki.
Mogę cukierki jeść?
No zaraz możesz cukierki jeść. Najpierw musisz podziękować mocno, bardzo mocno cioci.
Dziękuję ciocia Gosia i wujek Michael tutaj. O, podziękuję.
No, powiedz ładnie, bo oni cię słyszą.
Ja nie widzę.
No bo oni cię nie widzą. Teraz powiedz ładnie.
Powiedz.
Powiedz.
Dziękuję, Michael. Dziękuję, ciocia Gosia.
Kocham was bardzo.
Kocham cię bardzo.
Super prezenty.
Super prezenty.